Witam, witam. Przedstawiam Wam pierwszy w Polsce, a może nawet na świecie, kanał poświęcony grafice i twórczości graczy w MovieStarPlanet. Ja jestem, powiedzmy, że początkującą graficzką, podkreślam początkującą. Chodzę do trzeciej klasy technikum graficznego, ale no nie pracuję jeszcze w tym zawodzie, dlatego mogę nazwać się początkującą, okej? Dzisiaj będę oceniać miniaturki youtuberów, a że mamy walentynki, no to będzie taki dzisiejszy temat. Odcinek walentynkowy. Od razu na wstępie nie chcę być jakaś krytyczna w stosunku do waszej pracy. Nie mam zamiaru nikogo tu obrazić. Chcę tylko omówić, co mi się podoba, może nie podoba, co bym poprawiła i tyle. Tak więc zacznijmy w końcu. Uznałam, że wpiszę sobie o tu w wyszukiwarce walentynki M S P. Tak. I żeby nie było, to wybiorę opcję data przesłania, bo nie chcę oceniać kogoś pracy, która była robiona kilka lat temu i wytykać mu błędy czy coś, a on doskonale sobie zdaje z tego sprawę i tworzy teraz przepiękne miniaturki czy coś w tym stylu, no wiecie, o co mi chodzi. Dobrze, pierwszą miniaturką z tego co widzę jest miniaturka nie do końca robiona, bo jest to po prostu urywek, dany fragment z tego filmu, więc może nie będę jej komentować, bo to by było niepotrzebne, tak mi się wydaje. Chociaż jest ładnie, prawda? Kolory się zgadzają tak w miarę, może poza tutaj, no jest ładnie, <laughs> ale to nie jest miniaturka robiona, widać to od razu. Kolejną pracą jest, jak widzimy, miniaturka na live'a i z tego co widzę właśnie ma tutaj walentynki, dlatego wyszukiwało to jako miniaturka do walentynek M S P, chociaż chyba to po prostu jest zwykła miniaturka na live'a, wiecie, bo często jest tak, że po prostu youtuberzy sobie robią wcześniej miniaturki i na przykład y, mogą mieć kilka live'ów z tą samą miniaturką, żeby zaoszczędzić sobie czasu i tak mi się wydaje, że właśnie jest tutaj i w tym przykładzie. Chociaż nawet nie zważając na to, że tutaj są, no, no wiadomo, gdyby to była praca na właśnie walentynki, to wtedy bardziej by, nie wiem, by jakieś serduszka, było jakoś różowo, czerwono, coś w tym stylu, a tutaj jest po prostu zwykła miniaturka. Ale oceniając nawet pod tym względem, że to jest, prawda, miniaturka na live'a, to i tak bym tutaj coś zmieniła, bo jednak widać, że ta postać nie jest do końca dobrze wycięta. Kolory nawet są ok, może bym zmieniła ten napis, bo nie jest do końca on tutaj moim zdaniem pasujący, nie, niezbyt to gra ze sobą. Dodatkowo ten napis live na tym kanale. No cóż, no ja rozumiem, gdyby ktoś pisał to na M S P, live na kanale i kanał jakiś tam, ale na miniaturce live na tym kanale, no Live, okej, ale na tym kanale, no wiadomo, widać od razu, że jest tutaj akurat na tym kanale live, prawda, więc można by było zamiast tego napisać coś ciekawszego w stylu właśnie coś z tytułu, albo dać y, więcej grafiki może, na przykład jak tutaj właśnie jest loso na wróżki, to powiedzmy dać tutaj takie wielkie wróżki i coś na przykład pod spodem, żeby... Kurczę, nie mogę nawet pokazywać, bo tutaj cały czas widać to, dobra, ale by dać gdzieś tutaj wróżki, z tyłu przedmiot, żeby to po prostu bardziej rozświetlało jakąś nawet kartkę, a zatem na przykład, żeby twoja postać stała i była zszokowana, czy coś w tym stylu. No, można było nad tym naprawdę dużo pomyśleć i dodać jeszcze fajnych jakichś efektów. No, bym popracowała jeszcze nad tą miniaturką, ale ogólnie nie jest jeszcze najgorsza. Dobrze, w końcu jest jakaś miniaturka taka bardziej walentynkowa. No ale nie jest ona moim zdaniem jakaś najpiękniejsza na świecie. Rozumiem, że to pewnie jest po prostu młoda youtuberka, a ja wiem, sama nią byłam kiedyś i po prostu nie miałam jeszcze wtedy pojęcia o grafice, jak ważne są miniaturki, żeby były klikalne filmiki, bo jednak to jest wasza okładka do filmiku. Więc dobrze, aby była taka bardziej rzucająca się w oczy, czego nie mogę za bardzo powiedzieć o tej, ale przejdziemy tutaj za chwilkę. Dobrze, a więc no widać, że no to by było dobrze jakoś bardziej wyciąć. Co do tych kształtów, tych dodatków tutaj, można by było dodać na przykład obrys, żeby bardziej się wyróżniały. Podoba mi się bardzo, że dałaś z tyłu zblurowane tło, bo dzięki temu właśnie wszystko jest bardziej wyraźne i pierwszy plan odróżnia się od drugiego. Jednak dobrze by było na przykład, żeby tą postać powiększyć trochę. Przykładowo patrząc nawet na miniaturki sławnych youtuberów, takich wiecie, ludzi, nie że postaci MovieStarPlanet z gier i tak dalej, tylko po prostu ludzi. Oni zazwyczaj mają od czubka głowy do tak podbrzusza, klatki piersiowej, mniej więcej tak zawsze to wygląda i to moim zdaniem jest naprawdę najlepsza perspektywa. Nie wiem, jak to określić dokładnie, ale tak zdecydowanie lepiej wygląda miniaturka niż na przykład właśnie tutaj, jak jesteś oddalona bardzo. Nie zawsze to pasuje. Dodatkowo może dodałabym jakiś jeszcze jeden kolor, żeby to bardziej się wyróżniło, coś poprawiło, nie wiem, ale jest naprawdę moim zdaniem dobra, podoba mi się, chociaż kilka bym tutaj na pewno rzeczy poprawiła. I szczerze, sama bym coś podobnego zrobiła nawet. Może byście chcieli, żebym poprawiała wasze grafiki. To też będzie ciekawy pomysł właśnie, żeby pokazywać wam od razu, jakby to fajnie wyglądało. I mój pomysł na to, żeby to jakoś trochę ulepszyć. Każdy mógłby sobie ją pobrać modyfikować. Nie wiem, dajcie znać na dole, co wy o tym myślicie. Dobrze, widzę, że kolejny live. Znowu prawdopodobnie jest to po prostu grafika, którą za każdym razem osoba ta umieszcza na live'a. Że po prostu była kiedyś wstawiona, udostępniona na YouTube'a i gdy zaczniesz live'a, masz tą miniaturkę za każdym razem, dopóki jej nie zmienisz. Powiem tak, jeżeli chodzi o postać, jest w miarę, chociażbym troszeczkę ją obniżyła, ale tak też nie jest najgorzej. Jednak no niestety i napis nachodzi na postać, tło jest bardzo zlewające z tekstem, że są w podobnych kolorach. Nie ma tutaj zbytnio właśnie jakichś innych barw, żeby to przykuło oka takiego zwykłego osobnika, który sobie przegląda YouTube'a i nagle natrafia mu się taka miniaturka, no nie wiem, czy by ktoś w ogóle zawiesił na niej oko. Fajnie by było na przykład tutaj zastosować barwy dopełniające, na przykład fiolet i pomarańcz, które dobrze rzucają się właśnie w oczy. Chociaż nawet i różowy, niebieski, yy, żółty, zielony, żółty, niebieski. Takie wiecie, że po prostu fajnie się na to patrzy i widać, co mniej więcej jest na tej miniaturze. A tak tutaj wszystkie kolory, odcienie są mega do siebie zbliżone, podobne, przez co nie wiadomo, co tutaj dokładnie jest, co tu jest napisane. I że chociaż tutaj jest właśnie więcej na temat walentynek, nie ma w ogóle nic o walentynkach na miniaturze. Trochę przykre, ale no cóż. Live M S P, no piękna. Każdej osobie, która teraz napisze walentynki, przypnę serduszko. Okej. Kurczę, ja się boję, że będę oceniać tutaj bardziej miniaturki z live'ów niż z samych walentynek, ale no dobra. Po co ten efekt? Po co to? Widać, że to jest miniaturka zrobiona, nie wiem, jakby w artbooku, <laughs> tak mi się wydaje. Nie wiem, ale takie mam wrażenie. No trochę szkoda, że wszystko jest takie rozmazane, taka jakość taka słaba. Dobrze by było, żeby tutaj się coś wyróżniało, był większy kontrast kolorów. Też bym tutaj bardziej dodała jakąś spójność albo po prostu dodała coś jeszcze, bo tutaj taki tylko taki fiolet i rzeczy z M S P na białym tle. Na to została narzucona jakaś nakładka różowa, nie wiem, jakiś fiolet, coś. No, dużo do poprawy w sumie, no wiadomo, znowu postać daleko. To bym ja też bardziej wyróżniła, albo po prostu, żeby był jakiś obrys. MovieStarPlanet fajniej by było, gdyby na przykład było gdzieś w rogu albo gdzieś z tyłu, bo jest trochę za bardzo w centrum. No wiadomo, te czcionki, głównie ta. To, to nie jest za dobre. Ja wam, ja wam mówię, lepiej prosta, a jakoś to bardziej urozmaicić, na przykład dodać jakiegoś cienia, obrys, niż dodać na przykład Comic Sansa, a to no nie polecam. Znowu losowy moment z odcinka.
Ale M S P jest teraz piękne. W ogóle napiszcie mi, jak spędzacie tegoroczne walentynki. Ja na każdy komentarz wam odpiszę. Kolejna to samo. O, co, co to jest? Um, no to widzimy tutaj skadrowany jakiś screen do tego emoji. No i versus. Hm, nie wiem, jak to mam ocenić, szczerze wam powiem. Kadr okej, jest spoko, chociaż fajnie by było na przykład, żeby on był zblurowany. Do tego na przykład, jak chcesz, żeby ta postać była, no to fajniej by było zrobić, żeby ona była większa zdecydowanie. Powiedzmy, rzucająca z tyłu jakieś takie światła, nie wiem jak to powiedzieć. Dodatkowo te emoji. Hmm. Kurczę, no nie wiem, czy ja bym w to szła. Można by było jakoś właśnie zastosować to, że o, czy będzie taki, czy taki, czy będzie on dobry, czy jednak, no, niepowodzenie. Kurczę, no nie wiem, co tu powiedzieć, no. Może dałabym te buźki na Movistar i z tyłu właśnie dać motyw bardziej, nie że co jest w sklepie, tylko motyw. Fajnie by było, gdyby właśnie te Movistar na przykład przedstawiała jakieś emocje w stylu właśnie tych emoji i właśnie dać taką walkę czy coś w tym stylu, że albo po prostu, że stoją naprzeciw siebie i tak się patrzą na siebie i jedna szczęśliwa, druga no niezbyt. No kurczę, rozwaliło mnie to, szczerze ci powiem, bo tutaj no spory by był nad tym rozwód, żeby coś wybrać. Ciekawe, ale ja bym to zrobiła inaczej na pewno. Już nawet jakbym brała je, to bym może bardziej rozświetliła te emoji, żeby nie tak versus był strasznie wychwytywany, że na pierwszy rzut oka właśnie on idzie, tylko raczej te emocje, jaki daje ten motyw i dać na przykład więcej rzeczy jakichś walentynkowych, jakieś serduszka, może jakieś róże, coś, coś takiego, wiecie, no. Żeby czuć było tą miłość na MovieStarPlanet w tym cudownym dniu. A tak w ogóle to możecie zasubskrybować mój kanał, będę wtedy widziała, ilu osobom się podoba taki content, choć nikogo oczywiście nie zmuszam. Trafiłam właśnie chyba na miniaturkę robioną w artbooku. Okej, na pewno na plus dałabym to, że są te paski. Te paski są czasem fajne, dają naprawdę fajny efekt, choć tutaj dobrze by było, żeby ta właśnie Movistar była poza tymi paskami, wtedy to by naprawdę fajnie wyglądało. Dobrze by było, żeby ten napis był zdecydowanie większy i nie wiem, czy jest sens się aż tak rozpisywać, ale rozumiem ten zamysł, dlaczego jest taki napis. Dobrze jest na pewno to, że w centrum jest właśnie ta sukienka, dlatego wiadomo już od razu, o co chodzi, że to są właśnie uni w sklepie. Ale czy ja bym jeszcze tutaj coś dodała, bo jednak te z tyłu różowe tło, no jest dosyć puste, napis jest mały, tak naprawdę są tutaj tylko trzy elementy na całej miniaturce, co nie jest złe, lecz tutaj ewidentnie no jest tego za mało, żeby chociaż na przykład było trochę żywsze te tło, albo właśnie więcej się działo z przodu, na przykład dać trochę kolorków, no do poprawy.
Walentynki na M S P. To, co jest w tytule, nie musi być na miniaturce. Czasem fajnie, jak jest co innego, na przykład właśnie, że tutaj walentynki na M S P, tutaj na przykład jest jakiś komentarz do tego odcinka, co coś się tam działo. Po prostu, żeby nie było wszystko na jedno kopyto, bo czasem jest tak, że ktoś się bardziej zaciekawi tytułem, a ktoś miniaturką, co jest w danym momencie napisane. Wtedy dzięki temu jakby większa jest szansa, że ta osoba kliknie na ten odcinek. A co do samej miniaturki, no to znowu jest ten sam problem, co tutaj. A dokładnie, że kolory się zlewają. Skoro jest tutaj na przykład żółty, to fajnie by było też zastosować na tej miniaturce, żeby coś było żółtego, jakieś elementy, chociażby napis. To, to już by fajniej wyglądało na pewno. Tło też by było fajnie, gdyby na przykład było bardziej zblurowane, chociaż tutaj widzę po prostu jest kratka, więc też nie jest aż tak bardzo źle, ale fajnie na przykład gdyby ona była trochę bardziej przyciemniona, żeby ten kolor też się tak bardzo właśnie nie zlewał z strojem Movistar. A ogólnie naprawdę miło się na to patrzy. Tylko wiadomo, ten napis bym jeszcze zmieniła, żeby dodać tutaj jakiś obrys, cień, właśnie kolor, może jakiś z tyłu efekt za tą Movistar. Może coś, co się działo na odcinku tutaj dodać jeszcze, żeby kogoś to zaciekawiło. Nie wiem, ale naprawdę jest ciekawa moim zdaniem. Tutaj znowu widzę fragment filmiku. Okej, dobrze. Animacja jest super. Idealna na walentynki. Tekst jest tutaj za mały, przez co gdzie akurat ja siedzę, a jest przede mną mikrofon, z tej odległości ja praktycznie nic nie widzę poza właśnie walentynki na M S P, czyli trzeba się nieźle przyglądać. Dodatkowo znowu napis się zlewa z tłem. Skoro masz na sobie czerwony kolor, fajnie było dodać tutaj gdzieś coś czerwonego, nawet ten napis. I na przykład jakiś cień złoty, powiedzmy, żeby to się tak wyróżniało na bogato. Latające serduszka wokół, skoro już są tutaj na miniaturce, w sensie w tle, na przykład właśnie dać też takie dodatkowe jakieś czerwone, może jakieś błyski. Ale ten tekst naprawdę tutaj dużo psuje. Lepiej wybrać coś jednego, jakiś dany motyw, dany napis, niż pchać jak najwięcej. Przesada jest. Widzę, młodzi nas oszukali, gdy teraz dopiero się zbliżyłam w sumie do tego. Co naprawdę by mogło być klikalną miniaturką, gdyby to było większe. I szczerze, te walentynki na M S P, trzy kropki, nie musiałoby być w tytule, wystarczyłoby to niżej, bo i tak masz tutaj uwzględnione walentynki M S P. Dodatkowo miniaturka też jest dosyć walentynkowa, jakby nie trzeba jeszcze bardziej pokazywać, że są walentynki. Ale ogólnie postać nawet jest w miarę dobrze, mogłaby być nawet jeszcze trochę bliżej, tym bardziej, że tutaj jest bardzo ładnie, prawda? Więc ona nawet by mogła być jeszcze, jeszcze bliżej, żeby była bardziej tylko twarzyczka tutaj i łapki, i taka tutaj taka większa. To naprawdę by dobrze wyglądało. Ta miniaturka naprawdę ma szansę na potencjał. Ja to widzę. Mówię na M S P, że są walentynki. Kurczę, już siedem miesięcy temu. Co? To, to już koniec? Koniec?
Nie. O, fajna. <laughs> No, ale dobra, ko- kończymy, kończymy. To jest pierwszy odcinek, ja jeszcze nabiorę wprawy. Zobaczycie. Jak zostawisz lajka, to już w środę pojawi się nowy odcinek. A uwierz mi, będzie ciekawy. Będę tam ja z moją twarzą i ze specjalnym gościem. W takim razie to chyba by było wszystko. Chyba wszystkie miniaturki już oceniłam. Tak w miarę, powiedzmy, nie wiem. Dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku. Nie będę już wam zabierać waszego cennego czasu. Pa, pa!